Witaj, jestem Luna i zapraszam Cię dziś do spokojnej podróży w głąb siebie. To będzie czas tylko dla Ciebie, na spotkanie z Twoim wewnętrznym światem, światem myśli, emocji i głosów, które w Tobie mieszkają. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech i powoli wypuść powietrze. Zrób to jeszcze raz. Tym razem z intencją, że wchodzisz teraz do bezpiecznej przestrzeni tylko dla siebie. To Twoje sanktuarium, Twoje wnętrze, Twój dom. Poczuj teraz swoje ciało, Twoje stopy. Poczuj, jaki mają kontakt z podłożem. Poczuj Twoje uda, biodra. Twój brzuch delikatnie się unosi i opada wraz z oddechem. Poczuj swoje serce, które bije rytmicznie, cicho. Poczuj, jak Twoje ramiona miękną, jak rozluźnia się szczęka, czoło, jak puszcza napięcie. Całe ciało zanurza się w oddechu. Jesteś tu i teraz. Jesteś bezpieczna. Wyobraź sobie teraz, że wchodzisz do wnętrza swojego wewnętrznego domu. Może to przestrzeń, którą widzisz jak pokój, jaskinię, las, pustkę. Cokolwiek się pojawi, zaufaj. To twoje. Rozejrzyj się dookoła. Co widzisz? Zacznij nasłuchiwać. Jakie głosy są w tym wnętrzu?
Być może usłyszysz wewnętrznego krytyka, który mówi: znowu coś zrobiłaś źle, albo powinnaś się bardziej postarać. Może pojawi się głos lęku, ten, który szepcze: uważaj, świat jest niebezpieczny. Może to głos wstydu, który mówi: nie jesteś wystarczająca. Nie bój się tych głosów. Nie walcz z nimi. Po prostu słuchaj. Zapytaj ten głos: kim jesteś? Co próbujesz mi powiedzieć? Przed czym chcesz mnie chronić? Czego tak naprawdę potrzebujesz? Słuchaj. Bez oceniania, bez poprawiania, bez walki.
Niektóre głosy mogą być ciche, inne bardzo głośne. Niektóre mogą mówić Twoim głosem, inne głosem kogoś z przeszłości. Wszystkie są jednak częścią Ciebie. Każdy z nich ma swoją historię. Każdy z nich pojawił się, by Cię chronić. Choć czasem robi to w sposób, który już Ci nie służy. A teraz poszukaj głosu współczucia. To głos, który mówi łagodnie, który nie krzyczy, nie ocenia. Może mówi: jestem przy tobie. Nie musisz być idealna. Wystarczysz taka, jaka jesteś. Jesteś bezpieczna. Daj temu głosowi więcej przestrzeni. Posłuchaj go. Zaufaj mu. Ten głos to twoje serce, twoja dusza, twoja prawda. Powoli zacznij wracać świadomością do tu i teraz. Oddychaj głęboko i poczuj znów swoje ciało.
Twoje dłonie, ramiona, stopy. Możesz poruszać palcami, przeciągnąć się lekko. Zrób jeden bardzo głęboki wdech i jeszcze dłuższy wydech. Powiedz w myślach lub na głos. Wszystkie moje głosy mają prawo być słyszane. Wybieram mówić do siebie z czułością. Podziękuj sobie teraz za tą podróż. Możesz wrócić do tej medytacji zawsze wtedy, gdy poczujesz zamęt w głowie, gdy nie będziesz wiedzieć, która część ciebie mówi naprawdę. Zawsze masz w sobie głos miłości i drogę do niego. Zanim zakończysz tą podróż, zostań tu jeszcze chwilę. Zapytaj siebie, co poruszyło się we mnie? Jakie głosy były dziś ze mną obecne? Co chciały mi powiedzieć? Który z nich chcę dziś wysłuchać bardziej, z sercem? Pozostań jeszcze w tej czułej przestrzeni. Poczuj, jak twoje serce otwiera się na prawdę, która przyszła, na słowa, które jeszcze nie wypowiedziane, ale już gotowe, by się pojawić. I teraz, kiedy poczujesz gotowość, sięgnij po dziennik i długopis i zapisz wszystko, co się pojawiło. Bez cenzury, bez poprawiania, bez kontroli. Twoje słowa są Twoim domem. Pozwól im płynąć. Niech staną się lustrem tego, co odkryłaś dziś w sobie. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Czasami samo zapisanie to już uzdrowienie.